Trzęsienie ziemi. Trzęsienie ziemi zniszczyło duży obszar miasta. Wiele osób zostało rannych, wybuchło kilka pożarów. Nie dopuść, aby ogień wymknął się spod kontroli.
Tak jest! Tak, przybył pojazd! Przybył pojazd!
Tak.
Przybył pojazd. Przybył pojazd.
Zrozumiano.
Słucham. Zrozumiałem. Jestem w drodze. O co chodzi? Załatwione. Jestem w drodze.
Tak.
Załatwione.
W drodze.
Słucham. Zrozumiałem.
Most w mieście uległ zawaleniu. Wiele osób jest rannych.
Tak?
Część jest pogrzebana pod gruzami.
Zadanie przyjęte.
Ponadto kilka osób znajduje się w dużym niebezpieczeństwie.
Zgodnie z rozkazem.
Jestem w drodze.
Potrzebujemy skokosłonów.
Tak? Jestem w drodze. Rozpoczynam pracę. Tak? Jestem w drodze. Zadanie przyjęte. O co chodzi? Jestem w drodze. Załatwione. O co chodzi? Załatwione. Jestem w drodze. Jestem w drodze. O co chodzi? Załatwione. Tak? Zadanie przyjęte. W drodze. O co chodzi? Nie ma problemu. O co chodzi? W drodze. Nie ma problemu. Tak? Jestem w drodze. Zadanie przyjęte. O co Jestem w drodze. Tak? Potwierdzam. Jestem w drodze. Tak? Jestem w drodze. Jestem w drodze.
Tak jest!
Przybył pojazd.
Pracuję nad tym.
Załatwione. O co chodzi? Natychmiast. Pracuję nad tym. Tak? Zadanie przyjęte.
Tak. Przybył pojazd.
Załatwione.
Słucham. Jestem w drodze. Jestem w drodze. O co chodzi? Jestem w drodze. Zrozumiałem. Słucham.
Tak jest. Przybył pojazd.
Załatwione.
Słucham. Zadanie przyjęte.
Tak jest.
Natychmiast.
Przybył pojazd.
Ten wysoki budynek może zaraz runąć. Musimy szybko ewakuować osoby znajdujące się w zagrożonym obszarze.
Potwierdzam.
Słucham. Zgodnie z rozkazem. Jestem w drodze. W drodze. O co chodzi? Pracuję nad tym.
Pracuję nad tym.
Jestem w drodze. Załatwione.
Słucham. Jestem w drodze.
Załatwione.
W drodze. O co chodzi? Tak? Pracuję nad tym. Dobrze.
Jestem w drodze. Pracuję nad tym.
Słucham. Tak?
Pracuję nad tym.
Tak? Tak.
Słucham. Przyjęłam. Słucham. Przyjęłam.
Jestem w drodze.
O co chodzi? Dobrze. Jestem w drodze. O co chodzi?
Załatwione.
Jestem w drodze. Tak? Tak? Zgodnie z rozkazem.
Załatwione.
Dobrze. Tak? Jestem w drodze.
Pracuję nad tym.
O co chodzi? Zadanie przyjęte.
Załatwione.
Słucham. Przyjąłem.
Tak jest.
Tak?
Jestem w drodze. Słucham.
Zadanie przyjęte. O co chodzi? W drodze. Tak jest. Tak? Słucham. Pracuję nad tym.
Potwierdzam.
Tak?
O co chodzi? Jestem w drodze.
Tak?
Tak? Natychmiast.
O co chodzi? Natychmiast.
Słucham. Tak.
Jestem w drodze.
Tak? Jestem w drodze. O co chodzi? Zgodnie z rozkazem. Tak jest. Zadanie przyjęte.
Zadanie przyjęte.
O co chodzi? Tak?
Udało ci się ugasić wszystkie płomienie.
Naprzód.
Bardzo dobrze.
Jasne. Tak?
Tak jest, tak? Jestem w drodze. Zadanie przyjęte. Słucham. Tak.
Tak? Tak. Jestem w drodze.
O co Zadanie chodzi? Przyjęte. Dobrze. Przyjąłem.
Słucham. W drodze.
Tak?
Dobrze.
Uwaga! Ten blok mieszkalny może się zawalić w każdej chwili.
O co chodzi? W drodze.
Pracuję nad tym.
O co chodzi? Jestem w drodze.
W drodze.
Tak? Jestem w drodze. Pracuję nad tym.
O co chodzi? Jestem w drodze.
Jestem w drodze.
W drodze.
Jestem w drodze. Tak jest. Tak jest.
Przybył pojazd.
Tak? Zadanie przyjęte. Przybył pojazd. Jestem w drodze. Słucham. Zadanie przyjęte.
Jestem w drodze.
Słucham. Zgodnie z rozkazem.
Jestem w drodze.
Jestem w drodze.
W drodze.
Tak. Tak jest. Tak jest. Przybył pojazd. Tak. Przybył pojazd.
W drodze.
Słucham. Zadanie przyjęte.
Jestem w drodze. Jestem w drodze.
Natychmiast. W drodze.
Natychmiast.
W drodze.
Natychmiast. O co chodzi? Jestem w drodze.
Załatwione. Tak? Przyjąłem. W drodze.
Jestem w drodze.
O co chodzi? Jestem w drodze.
Ta fala powodziowa była zupełnie niespodziewana. Musisz szybko dostosować się do nowej sytuacji.
Naprzód. Jestem w drodze. Załatwione. Jestem w drodze.
O co chodzi? W drodze!
W drodze.
W drodze.
Naprzód.
O co chodzi? Zrozumiałem.
W drodze.
Uwaga, zgłoszono przypadki grabieży.
Zgodnie z rozkazem.
Niektórzy przestępcy są uzbrojeni. Ta grupa upatrzyła sobie cel. Musimy powstrzymać grabieże.
Mamy kolejne akty grabieży.
Jestem w drodze. W drodze.
O co chodzi? Zajmuję się tym.
Tak jest, w drodze.
Dobrze, bez odbioru. Zadanie przyjęte. Jestem w drodze.
W drodze. Jestem w drodze. W drodze. Tak jest. W drodze. Tak jest.
Jestem w drodze. Tak, jestem w drodze.
Pracuję nad tym.
Jestem w drodze.
Tak.
Natychmiast.
Jestem w drodze.
Naprzód. Słucham. Jestem w drodze.
Niektóre budynki.
W zatopionej części miasta mogą się zawalić.
Tak jest.
Musimy dopilnować, aby wszystkie osoby zostały natychmiast ewakuowane.
Jestem w drodze.
O co chodzi? Pracuję nad tym.
Dostrzeżono drugą grupę przestępców dokonujących aktów grabieży.
Dobrze.
Pracuję nad tym. W drodze.
O co chodzi? Pracuję nad tym. Przyjąłem. O co chodzi? Zgodnie z rozkazem.
Tak. Jestem w drodze. Jestem w drodze. Jestem w drodze.
Jestem w drodze. Bez odbioru. Tak, przyjąłem. Zadanie przyjęte.
Tak jest. Jestem w drodze. Tak jest.
Tak, tak. Jestem w drodze. Zgodnie z rozkazem.
W drodze, drodze.
Tak, tak.
Jestem w drodze. Jestem w drodze. Tak?
Słucham. Pracuję nad tym. O co chodzi? Dobrze. W drodze.
Pracuję nad tym.
Słucham. Pracuję nad tym. Przyjąłem. Słucham.
Naprzód!
Słucham. Naprzód. Jestem w drodze. Pracuję nad tym.
O co chodzi? Zgodnie z rozkazem. Słucham. Przyjąłem. Zadanie przyjęte.
Jestem w drodze.
Tak? Dobrze. Zadanie przyjęte. Słucham.
Tak jest. Przybył pojazd. O co chodzi? Jestem w drodze.
Tak? W drodze.
Jestem w drodze.
Słucham. Jestem w drodze. Słucham. W drodze.
Niektóre budynki w zatopionej części miasta mogą się zawalić. Musimy dopilnować, aby wszystkie osoby zostały natychmiast ewakuowane.
O co chodzi? Jestem w drodze.
Potwierdzam.
Słucham. Przyjąłem.
Słucham. Przyjęłam.
Natychmiast.
Jestem w drodze.
Słucham.
Jestem w drodze. Tak?
O co chodzi? W drodze. Potwierdzam.
O co chodzi? Natychmiast. O co chodzi? Przyjęłam.
W drodze. Tak? Słucham.
Przyjęłam. Tak? Przyjęłam.
Tak? Jestem w drodze. Tak? W drodze.
W drodze. O co chodzi? Dobrze. Natychmiast.
Tak, naprzód.
Jestem w drodze. Zgodnie z rozkazem.
Jestem w drodze.
Słucham.
Tak, jestem w drodze. Tak. W drodze.
Jestem w drodze. O co chodzi?
O co chodzi? Natychmiast.
Tak, tak.
Przyjęłam.
O co chodzi? Tak jest.
Tak. Tak.
Przyjęłam.
Tak. Słucham.
Dobrze.
O co chodzi? Jestem w drodze. Potwierdzam. Natychmiast. Dobrze. Jestem w drodze. Jestem w drodze.
Słucham.
W drodze. O co chodzi? Jestem w drodze.
Nie znam nikogo, kto mógłby to zrobić lepiej. Nie sądzę, żebym nawet ja poradził sobie lepiej z powodzią. Pewnie wkrótce zaproponują ci moje stanowisko.